Kazano mi wyjść drzwiami, jakbym była normalsem.
Niespodzianka!
Uszczypnijcie mnie.
No wiem, wyglądam przepięknie, co nie?
Alex, wpadłaś na moje urodziny?
Twoje... Tak, twoje urodziny, dlatego tu jestem, braciszku. Wszystkiego naj z okazji urodzin.
Ściągnęłaś mnie tu na urodziny brata?
Nie, wiesz, że chcę ci przedstawić nowego nauczyciela czarów.
Nie potrzebuję nauczycieli. Zresztą oni i tak we mnie nie wierzą.
Ale ten uwierzy. To najlepszy, jakiego w ogóle znam. Irytujące to, ale... Jeszcze nie wiem, jak go spytać. Justin czasem trochę się spina.
To wy naniosłyście piachu?
Okej, często się spina.
To ty jesteś ten, który ma sieć kanapkowni? Że ten miliarder?
Nie, mówisz o Maxie. Ja jestem wicedyrektorem gimnazjum, co dla wielu jest fajniejsze niż być miliarderem.
Nikt tak nie myśli.
Nigdy tak nie uważałam.
I Alex, ona to kto?
O, to jest Billie. Przyszła ze mną.
Cóż, to bardzo wiele wyjaśnia.
Ciocia Alex!
Ja nie mogę! Cześć chłopcy, co tam u was? Mam dla was prezenty. W końcu jestem najfajniejszą ciotką ever.
O, koszulki.
Tak.
Prosto z czartechu.
Alex, porozmawiajmy na osobności.
To jest ta czarodziejka z naszego lustra.
Uzna cię za dziwaka.
Hej, ile to wyciąga na godzinę?
Chyba że ona jest dziwniejsza od nas.
Co to ma być?
Czadowe nowe koszulki?
Dla czarodziejów!
Cóż, jesteśmy nimi. <laughs> Spokojnie, już nikt nas nie usłyszy.
Czy pamiętasz naszą ostatnią rozmowę? Zapytałaś mnie, kiedy powiem Giadzie i dzieciom, że jestem z rodziny czarodziejów.
Tak.
Otóż, tak jakby im nie powiedziałem.
Okłamujesz swoją rodzinę, Justin? Ja jestem z ciebie dumna.
Nie okłamuję ich, Alex, od dawna się tym nie zajmuję. Nie i koniec. Nie tykam różdżki, odkąd wyleciałem z czartechu.
A, tak, wypadek z jednorożcami to było zabawne.
Okropne!
Okropne! To było okropne, nie dałeś mi dokończyć. Nie brakuje ci tego? No wiesz, uczenia magii?
Pff, nie. I wcale nie myślę o tym codziennie.
I sam się przyznałeś.
Tak, wcale nie. Posłuchaj mnie. Dopóki tu jesteś, nie gadamy o magii i żadnych zaklęć, okej?
Zgoda. A twoja rodzinka myśli, że czym się zawodowo zajmuje?
Że wyprowadzasz psy.
Chciałabym się obrazić, ale uwielbiam psiaki. Dobra, niech będzie, nie wydam cię.
Dzięki. A myślisz, że Billie nic nie powie?
Głowa daje. Billie za żadne skarby nie zdradzi się, że jest czarodziejką.
Jestem czarodziejką.
A nie mówiłem?
Milo nie jest czarodziejką.
Wiem, że tego nie powiedziałeś.
Bo czarodzieje nie istnieją.
I wiem, że nie powiedziałeś tego.
Nie przejmuj się nim. Nie chcę nawet uwierzyć, że w naszej szafie jest potwór.
Bo potwory nie istnieją. Tak samo jak czarodzieje.
No dobra, Mondralo, pokaż tę swoją szafę.
Dobra, ale zobaczysz w niej tylko moje gustowne kardigany. I proszę, straszna szafa.
No to otwieraj.
To twoje durne lęki. Ty otwieraj.
Wcale nie zamierzam. Ja cenię swoje życie.
Widzę, że obaj macie cykora.
Ja tak. I nigdy tego nie ukrywałem.
Ej, dobra, ja otworzę.
Z mrocznych i strasznych otchłani przyzywam fluga, niech tu stanie.
Szykujcie się, że nie... A! Czemu się śmiejesz?
Bo ty mówiłeś, że potworów nie ma, więc go wyczarowałam, bo jestem czarodziejką i potrafię.
Powiedz, że jest jakieś zaklęcie, żeby on zniknął.
No jest, ale go nie znam.
Nie wiesz, jak odesłać potwora? To po co go wyczarowałaś?
Żeby ci udowodnić.
Niepodważalna logika. Już go nie słyszę.
Hej, może ten potwór sam sobie poszedł.
Tak, one tak ciągle robią. Otwieraj. Otworzyłeś? Co jest z tobą nie tak?
Ze mną? Nie mieliśmy potwora w szafie, dopóki się nie pojawiłaś!
W zasadzie
Nie teraz, Milo!